Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na pięć kosmetyków, które kupiłabym w aktualnej promocji w Rossmannie. Obecne promocje są do dwudziestego dziewiątego lutego, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście przeglądu promek, to Was zapraszam, zostawiam Wam miniaturkę i link w karcie. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Byłam też ostatnio w Rossmannie i pierwszy raz od jakiegoś czasu kupiłam troszeczkę tych kosmetyków z promocji i będę robić test, także po tym odcinku na pewno też pojawi się odcinek z testem kosmetyków, które również są w promocji, a których jeszcze nigdy nie używałam. Trochę tych kosmetyków się nazbierało, bo kupiłam jeszcze kiedyś kilka z nich, także podzielę to na dwie części pewnie. Jedną część zobaczycie teraz, a pewnie kolejną przy kolejnych promocjach, kiedy właśnie te kosmetyki będą w obniżonej cenie. A dziś takie kosmetyki, które mam totalnie sprawdzone i które wiem, że mogę Wam polecić, bo je po prostu uwielbiam i sama do nich wracam lub e, wróciłam już kolejny raz lub będę wracać. Wyciągałam sobie tak te kosmetyki i okazało się, że tutaj będą dwie marki, Lovely i A A. Tak tym razem e, wybrałam. Możecie sobie zobaczyć też inne odcinki z serii makijaż kosmetykami z promocji w Rossmannie, czy też właśnie pięć kosmetyków, które Wam polecam z aktualnej promocji, e, bo tam też będą się powtarzały te kosmetyki, które obecnie w promocjach są, a staram się tak przypominać Wam co jakiś czas o tych moich ulubionych kosmetykach, o tych sprawdzonych kosmetykach, więc podejrzewam, że to się będzie co jakiś czas powtarzało, ale fajnie powtarzać, że rzeczywiście te kosmetyki nadal uważam za świetne. A dziś zaczniemy sobie od podkładu. Jak widzicie, jestem bez makijażu, mam tylko mydełko na brwiach i no potrzebuję na razie krycia. Już mi się tutaj wszystko goi, więc jest ok. Natomiast jeszcze trzeba by co nieco przykryć. I to, co ja Wam polecam, to podkład kryjący od Lovely. Jest to kamuflaż. Ja używam jedynkę albo dwójkę, zależy co tam jest. Ta różnica między kolorami jest niewielka, między jedynką a dwójką. Tutaj mam dwa opakowania jedynek i już tutaj nic nie ma praktycznie, <laughs> więc zaraz będę musiała te opakowania ym, rozciąć. Ale jest to podkład, który używam od wielu lat już. Kolejne opakowanie mam tam w zapasach, więc będę musiała sobie wyciągnąć i już przy kolejnej promocji kupić nowe, żeby sobie czekało. I to są podkłady, które uwielbiam, jeżeli chodzi o właśnie takie momenty, kiedy potrzebuję mocnego krycia, a przy okazji zapewnienia, że ten podkład cały dzień u mnie będzie wyglądał genialnie i że on się po prostu nie zważy. E, tu jeszcze coś wychodzi, jak widzicie, już naprawdę tutaj tego no jest minimum. Jest to podkład bardzo gęsty, więc to też jest y, pewien minus dla niektórych, więc warto o tym wspomnieć, że ta konsystencja jest po prostu gęsta. Ja takie formuły lubię, te lekkie formuły też lubię, więc dla mnie tak naprawdę nie ma znaczenia, ale wiem, że niektórzy gęstych formuł nie lubią lub im się nigdy nie sprawdzają, także Wam zaznaczam. No a teraz zobaczcie, jakie to krycie jest. Ja aż tak dużo go nie nakładam, po prostu tę ilość rozsmarowuję, także może się ewentualnie wydawać, że tego podkładu jest sporo, natomiast W rzeczywistości a tak, aż tak dużo tego nie ma. No i zobaczcie, to wszystko po prostu znika. Takim odpowiednikiem tego podkładu jest Hean Cover. Cover? Tak on się nazywa? Tak, Long Cover. O, Long Cover. Ale jego w Rossmannie nie ma, to jest raczej podkład z Hebe i z innych drogerii internetowych. Ale on ma lżejszą konsystencję. A właśnie ten Lovely ma bardziej gęstą konsystencję, gęstszą konsystencję niż Hean. Tak będzie to dobrze brzmiało. Więc jeżeli nie lubicie właśnie tej konsystencji gęstej od Lovely, a potrzebujecie aż takiego krycia właśnie, to spróbujcie sobie ten Hean. Ja już kupiłam drugie opakowanie, a wiecie, to tak często się nie zdarza, żebym brała kolejne opakowanie jakiegoś produktu. No i zobaczcie, tak wygląda strona z podkładem, tak wygląda strona bez podkładu. Jeszcze muszę dokładnie spojrzeć, czy wszędzie dojechałam, ale no myślę, że różnicę widzicie. Jest to podkład, który jest matowy i on zastyga, ale ja osobiście nigdy nie miałam problemu z tym, żeby poczekać chwilę i dopiero dołożyć drugą warstwę, więc tak to u mnie wygląda. Dajcie znać, jeżeli znacie ten podkład, jeżeli go używaliście, jak on się u Was sprawdzał, czy Wam gęstnieje na tyle, że musicie szybko z nim pracować. Dużo osób właśnie pisze przy takich gęstych podkładach, że muszą szybko pracować. Ja raczej z tym się zazwyczaj nie spotykam. Gdzieś tam nie wiem, czy te podkłady na mnie wolniej gęstnieją, czy o co chodzi. W każdym razie ja ten podkład uwielbiam i od wielu lat do niego wracam właśnie w takich momentach, kiedy potrzebuję większego krycia. I proszę bardzo, już z korektorem tak wygląda twarz. No ja uwielbiam ten podkład za właśnie to krycie i to, jak ładnie, gładko wygląda, bo według mnie on też ma takie właściwości blurujące. Więc y, jestem ciekawa, czy Wy też go lubicie, jeżeli go używaliście. A propos podkładu blurującego, to wzięłam podkład od N Y X Blur, który też w promce jest, więc będziemy testować albo teraz, albo właśnie przy kolejnych promkach. Zobaczymy, jak mi czas pozwoli. Jeżeli chcecie zobaczyć, co kupiłam, to jak oglądacie ten film, to na shortach ten haul y, znajdziecie, tak samo na TikToku, bo shorty i TikToki y, dodaję podobne, więc Was zapraszam tu i tam. Na TikToku więcej gadam mm, i tam są wolniejsze troszeczkę filmiki, a na shortach raczej dodaję takie do piętnastu sekund, gdzie dogrywam głos, więc którą formę wolicie, to tę platformę wybierzcie, natomiast na pewno haul znajdziecie już oglądając ten film właśnie na shortach. Możecie zobaczyć, co tam ciekawego kupiłam, bo tym razem sporo tych kosmetyków wpadło. W międzyczasie dam Wam update, że używam cały czas te sticki do konturowania od Ingrid i powiem Wam, że ja nawet tego wcześniej nie zauważyłam, ale one rzeczywiście, jak tak sobie weźmiecie, to one się chowają. Ja od razu łapę tak i po prostu nie mam tego problemu, bo ten stick się wtedy trzyma. I powiem Wam, że coraz bardziej te sticki lubię. One są mega miękkie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście testu, to Was zapraszam, zostawię Wam miniaturę i link, ale myślę, że naprawdę bardzo fajne produkty. A jeszcze gdyby wpadła jakaś promka właśnie na Cocolicie i kosztowałyby poniżej tych dwóch dyszek, bo teraz kosztują dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, jak dobrze pamiętam, to naprawdę bardzo przyjemne produkty, jeżeli mamy ograniczony budżet. No już kolejny, kolejny dzień używam i naprawdę mega mi się dobrze sprawdza. Tutaj ten odcień akurat nakładam cold, i, czyli ten zimniejszy.
I wtedy w teście bardziej mi się spodobał chyba ten warm odcień, a powiem Wam, że teraz właśnie nakładam bardziej ten chłodny i pomimo tego, że kilka już użyć było porządnych, to zobaczcie, że tylko tyle zużyłam, więc podtrzymuję to, że one, te sticki będą dosyć wydajne. I bardzo mi się też spodobał ten róż, ten Barbie róż. Zaraz go też właśnie nałożę, czyli nazwa Perfect Blush. Ten w odcieniu takim bardziej jak cegła, nie do końca mi odpowiada, jeżeli chodzi o kolor, bo, ale jest to ciekawy, no nie powiem odcień, gdzieś go tutaj rzuciłam, o, tutaj leży. To ten mniej mi się podoba, natomiast ten Barbie bardzo lubię i tak stwierdziłam, że właśnie w losowych filmach będę Wam wspominać o produktach, które testowałam, e, dlatego, że czasami są to pierwsze wrażenia, mm, a już później mam wyrobioną jakąś tam opinię i mogę Wam więcej powiedzieć o danym kosmetyku. No, bardzo przyjemnie mi się używa te produkty, więc jeżeli szukacie czegoś taniego i kremowego do konturowania, to jak najbardziej Wam polecam, bo miło mi się z nimi pracuje, jeżeli Wam się podobają te kolory, bo one są troszeczkę inne niż te wszystkie dostępne właśnie na rynku, ale bardzo mi się ten róż spodobał przy kolejnych użyciach. No i ten bronzerek, zobaczcie, tak wygląda to konturowanie. I teraz przechodzimy do kolejnego produktu, który Wam polecam z promocji w Rossmannie i są to sypkie pudry od Lovely. Tym razem polecę Wam ten zielony, w zielonym opakowaniu, wersja vegan, vegan. Jest to puder, który też Wy mi polecaliście, bo ja raczej trzymałam się wersji H D. Ona jest bardziej satynowa, a tutaj mamy produkt typowo matowy. Jeżeli oglądaliście wielki test pudrów od Lovely, to tam mogliście zobaczyć te różnice po całym dniu przy tych pudrach. Zostawię Wam link. I jest to puder właśnie bardzo matujący, który naprawdę dobrze trzyma ten mat w ciągu dnia. Ja ulubiłam sobie ostatnio nakładanie pudrów właśnie takim puszkiem, szczególnie tutaj pod oko. I zobaczcie, ten puder ma taki może delikatnie beżowy odcień, ale na twarzy według mnie jest transparentny. Więc jeżeli szukacie czegoś, co jest matujące, co dobrze właśnie utrwala też przede wszystkim e, i jest sypkie, to naprawdę warto spojrzeć właśnie na ten puder w wersji vegan. A jeżeli lubicie jakieś inne wykończenia, to tam tych pudrów jest bardzo, bardzo dużo. Jeszcze dobrze matuje też bambusowa wersja, jak dobrze pamiętam. Wersja H D jest troszeczkę bardziej mm, taka satynowa, ale też to są bardzo dobre wszystkie te pudry tak naprawdę. A jeżeli szukacie matu, no to Wam polecam właśnie ten. I uważam, że całkiem tutaj dobrze wygląda też na skórze. Resztkę sobie nakładam na pędzel i wtłaczam tutaj w te partie, które już mi się w ogóle praktycznie nie wyświecają, czyli tutaj na boki. No i delikatnie też zdejmuję ten nadmiar tutaj, gdzie wtłoczyłam ten puder puszkiem. A wtłaczanie pudru puszkiem to jest mój game changer w makijażu, jeżeli chodzi o utrwalanko, szczególnie tutaj korektora. Więc polecam, jeżeli szukacie czegoś matującego, matowego, no to ten vegan Genialny i ogólnie właśnie polecam Wam te pudry sypkie od Lovely. Teraz przejdziemy sobie do makijażu tutaj wokół oczu i myślę, że wiecie co Wam polecę do brwi? <laughs> Kredkę od A A, moja ulubiona. Teraz będę wracać do tej z Maybelline, bo dawno jej nie używałam, więc możliwe, że przy kolejnych top pięciu produktach będzie się też pojawiała ta kredka od Maybelline. Natomiast ta od A A to jest mój hit od maja. Kolejne opakowania tutaj idą. A jeżeli chodzi o tusz do rzęs, to też wybrałam właśnie ten Star Secrets. Wydaje mi się, że jest to tusz niedoceniony. Bardzo mało się o nim mówi. Na początku, kiedy poszły paczki P R-owe, właśnie to ten tusz się pojawiał w różnych publikacjach, a teraz jest o nim dosyć cicho, przynajmniej ja nie trafiam na takie publikacje. Natomiast bardzo go lubię, już mało mi go tak naprawdę zostało. Ja mam tutaj wersję wydłużająco, pogrubiającą, według mnie ona właśnie fajnie wydłuża, ale są różne wersje. Tutaj musicie z tyłu patrzeć, bo macie narysowaną właśnie szczoteczkę, jaka się kryje w środku i co dana wersja robi, bo ich jest chyba trzy, jak dobrze pamiętam. W każdym razie na pewno jest tych wersji kilka. Na tego Janusza nie zwracamy uwagi, nawet się nie staram jakoś mocno go przykrywać, bo to nie ma sensu. To się już goi, więc mam nadzieję, że no do połowy marca już tego nie będzie. Ja mam tendencję do tego, że te zaczerwienienia mi długo zostają, więc witaminka C do rozjaśniania musi być. Ale nie o tym mowa, lecimy z kredką do brwi. Ja jak zawsze Neutral Blonde używam. Jeżeli chcecie troszeczkę ciemniejszy odcień, to weźcie sobie trójkę. Tam ten kolor jest jeszcze troszeczkę bardziej chłodny, no bo ten bardziej neutralny, chociaż według mnie idzie bardziej w chłodną stronę. Natomiast jest ciemniejsza ta trójka, a numer dwa jest e, ciepły. E, I no, ja lubię te swoje brwi i tutaj tak naprawdę tylko sobie tutaj wypełniam o tę pustkę. Mm, I lubię te ostatnio lżejsze brwi, powiem Wam szczerze. Ale ostatnio testowałam też produkty od Mio i tam mm, kredka jest mniej precyzyjna i te brwi mi wyszły troszeczkę mocniejsze i też mi się ten efekt podobał, ale tam też robiłam mocniejszy makijaż, więc też zawsze myślę, że zależy od tego, jaki makijaż wykonujemy. Jak nakładam tylko tusz do rzęs, może lekką kreskę, no to te lżejsze brwi wyglądają po prostu dobrze, a kiedy na oku się dzieje dużo, to i fajnie zaznaczyć te ramy oka mocniej, czyli właśnie te brwi. Myślę, że no to jest właśnie ta kwestia, dajcie znać, co myślicie. Tam rzeczywiście, tamtą kredką, jeżeli macie duże ubytki, to też sobie fajnie to wszystko wyrysujecie, a jak wyczeszecie mocniej tamtą kredkę, to też lżejszy efekt można uzyskać. A przy pierwszym wrażeniu to wiecie, ja to ładuję <laughs> najczęściej za dużo tego wszystkiego, ale i tak, ale tak to przy pierwszych wrażeniach jest. Natomiast to jest już nie pierwsze wrażenie. No i tę kredkę uwielbiam właśnie do takich delikatnych poprawek. Myślę, że jeżeli Macie praktycznie całe brwi do wyrysowania, to może Wam się taka kredka cienka nie sprawdzić, no bo jednak tego produktu nie jest aż tak dużo, mi zostało go tak naprawdę, zobaczcie, tylko tyle, więc wydaje mi się, że jeżeli macie dużo do dorysowania brwi, to, to nie będzie taki produkt, który Was będzie satysfakcjonował, ze względu na to, że za szybko będzie się kończył. Ale jeżeli macie właśnie niedużo e, ubytków w brwi i chcecie tylko dorysować pojedyncze włoski, to jak najbardziej Wam takie, to jak najbardziej Wam takie kredki e, właśnie cienkie polecam. I to będzie dotyczyło wszystkich takich cienkich kredek. One zazwyczaj nie mają aż tak dużo produktu, więc jeżeli musicie dorysować bardzo dużą ilość tych włosków, no to szybko się będą zużywały. Więc, to o tym, więc o tym myślę, że też trzeba pamiętać, no i wspomnieć, bo może nie każdy o tym pomyśli. W sumie mi to wpadło teraz do głowy, że jeżeli właśnie lubimy takie cienkie kredki, no to fajnie, to one wystarczą na dosyć długo, jeżeli dorysowujemy tylko trochę, a jeżeli dorysowujemy dużą ilość brwi, no to one się będą szybko kończyły. I przechodzimy teraz do tuszu do rzęs. Ja już mam aż wygiętą tę szczoteczkę, bo tak tutaj nią pracowałam już nieraz na tych rzęsach. No ten tusz e, używałam przez dłuższy czas też codziennie. Ja mam takie fazy na dane kosmetyki, szczególnie jak robię jakieś pierwsze wrażenie, to potem sobie testuję, testuję te kosmetyki przez dłuższy czas, też właśnie na co dzień, przez długie, długie godziny po prostu, żeby w razie co, gdyby coś okazało się bublem, to żebym mogła dograć czy to shorta, czy to napisać komentarz i przypiąć pod danym testem, no bo czasami okazuje się, że coś na przykład zrobiło na mnie słabe wrażenie, a potem przy dłuższym używaniu jest hitem lub też na odwrót. Także też lubię wplatać potem w kolejnych filmach takie właśnie update'y. No i też update'y lubię dawać Wam w filmach makijaż miesiąca, więc Was też do tych odcinków zapraszam. Osobna playlista też jest, więc można <laughs> oglądać bez problemu. Ja nakładam tutaj jedną warstwę. Jak widzicie, było jedno zamoczenie szczoteczki i zobaczcie, jaka jest różnica. Ja bardzo lubię ten tusz, więc jeżeli lubicie właśnie i pogrubienie, i takie wydłużenie, to Wam zdecydowanie polecam. A po nałożeniu dwóch warstw, no to efekt będzie jeszcze mocniejszy, ale jak wiecie, ja lubię nakładać jedną warstwę, więc taka, więc taką mamy różnicę. I zobaczcie sobie jeszcze rzęsy już na obu oczach. Przypominam, to jest jedna warstwa. Czas na ostatni, czyli piąty produkt i jest to produkt do makijażu ust. Jest to połączenie czegoś do makijażu z pielęgnacją. A dlaczego? Bo jest to olejek do ust. Jest to olejek tintujący, więc dodaje nam koloru na ustach. Tutaj akurat mam odcień, który wydaje się być zielonym. Jest to odcień zero cztery. Są jeszcze inne odcienie. Jest brzoskwiniowy odcień, troszeczkę bardziej jeszcze różowy. Te przynajmniej przykuły moją uwagę jeszcze w Rossmannie. Natomiast ja mam właśnie taki.
zielony, ale słuchajcie, nie bójcie się, dlatego że na ustach jest on różowy. I to już można było zobaczyć po wyciągnięciu aplikatora. Szczerze powiedziawszy, ja myślałam, że on będzie właśnie taki zielony. Jakiś taki olejek miałam z Bella. On był zielony w opakowaniu, dawał takie miętowe odczucie na ustach, takiego mentolu, ale gdzieś tam ten kolor zanikał. I tak myślałam, że będzie tak samo tutaj, natomiast no tutaj mamy jednak róż i to jest bardzo fajne, dlatego że nawet jak ta warstwa olejkowa nam się zmyje, to ten róż nam zostaje, no bo to jest jednak no, taki tint troszeczkę. Bardzo ładnie pachnie też ten produkt. No i przede wszystkim ładnie wygląda na ustach. Usta są takie juicy <laughs> i przy okazji, czyli takie soczyste, i przy okazji mamy też ładny kolor, nie wysusza, czujemy to nawilżenie. Jest taki fajny, taki lekki na tych ustach, no i ładnie przede wszystkim właśnie wygląda. Więc mamy tutaj i pielęgnację, i delikatny kolor, także myślę, że to są olejki, które warto sobie gdzieś tam sprawdzić. Jeżeli lubicie właśnie takie formuły, jeżeli lubicie delikatne tinty, tutaj akurat właśnie taki różyk. I cóż, bardzo fajny olejek. Jestem ciekawa też innych mm, odcieni i czy one się różnią też zapachami. Tutaj mamy nazwę Exotic i tak też pachnie moim zdaniem właśnie ten olejek. I to już cała piątka, którą na dziś przygotowałam. To są moje sprawdzone kosmetyki, jedne z ulubionych. Jestem ciekawa, czy je znacie. Jeżeli tak, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły. Jestem ciekawa, bo wiecie, jak to z kosmetykami, nie każdemu wszystkie formuły odpowiadają, nie każdemu wszystkie formuły się sprawdzają, więc chętnie poczytam, jak to było u Was. A jeżeli Wy macie jakieś produkty, które uwielbiacie i one są teraz w promocji, to też koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach, tak żebyśmy mogli zobaczyć, co tam macie w swoich ulubieńcach. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!